Trucizną. Twoje oczy już nigdy się nie przyśnią. Cienka linia między miłością i nienawiścią. Dziś mam wszystko, mogę wszystko, a żyję tylko zemstą jak Monte Cristo. Twoje oczy już nigdy.
Cześć, z tej strony Samsung dwa i dzisiaj następne prasowanie koksu. Dzisiaj jest z nami Koksu.
Dzień dobry.
Yy, Koksu będzie opryskiwać i mamy taki problem, że zaraz jak odwiozę prasę, będziemy wyciągać case'a.
No jest yy, nowa rzecz, to sprzedaliśmy wózek od kombajna.
No właśnie.
Doszliśmy do tego, że tu nie jest potrzebne, tylko kłopoty stwarza.
No.
Bo niektórzy, nie wymieniając imień, nie umieją cofać.
No. Na YouTube nie oglądaliśmy, no nie?
Co?
No na YouTube oglądaliśmy.
Nie.
No i w rzeczywistości z gościem graliśmy, no a mniejsza z tym. Jedziesz na to pole czy nie?
Na samym...
Jak widzicie, tu kawałek nie prasowaliśmy, bo to nie jest nasze, tylko Zenka.
No, podzieliliśmy się polem. To ja jadę tam na koniec. I potem ci tu podjadę przyczepą jeszcze. Jak skończę.
No.
No i wyciąganie będzie case'a z kołówką, a na której jest zboże niestety.
No.
A zboże pójdzie do młyna chyba. Bo my takiego nie chcemy. Nam takie nie jest potrzebne. Yy, to ja na dwa razy przejadę i skończone.
No. To będziesz w tym już... Nawet będziesz mógł... Ja tylko widzom pokażę, jak prasowa, jak się prasuje. Ty będziesz najwyżej prasować.
A czemu ja?
No a ja będę już ładować. Pokazać.
No dobra.
Ale jak chcesz, to będziesz mógł moim prasować.
No twoim, bo po co, po co będziemy przy maszynę zmieniać?
Ło! Fucking.
A ty moim pojedziesz po przyczepę i widzą.
No.
A wiesz, gdzie są
Wow! Ty, ten łańcuch coś mnie zaczyna nie lubić!
Ty chyba nie umiesz go podczepiać.
Się wkurzę. No. Poczepię sobie na samym końcu. Jak będę koło ciebie, koło case'a.
<laughs> Koło ciebie, case'a.
<laughs> Koło ciebie case'a.
A ja już kończę.
Hmm.
No moja to szybka robota jest. Na dwójce se pojadę z górki i to wszystko.
Tak.
Miałem sto procent, a mam siedemdziesiąt dziewięć.
O lol.
Co? Ale fajny ten opryskiwacz, powiem.
Tak.
Małe, trochę mało rozkłada ramiona, ale to nic. To nawet fajnie.
Jak widzicie, tam już widać tur case'a.
No to ja już tam jadę, poczekaj na mnie, to ci pomogę. Podjadę tam szybko.
No to ja akurat podłączę i ty wejdziesz, będziemy próbować go.
O, ja już, ja już jadę.
Tylko żebym ja nie ugrzązł.
<laughs> No bo to jest trochę głęboko, prawdę mówiąc.
Zaraz zobaczycie. No jak widzicie, jest troszkę głęboko.
Ja to cały się tam utopiłem.
Powoli, fuken.
A ciekawe jakby się twój tam y, zmieścił.
Już właśnie próbuję to.
To cały ci, całego nie będzie widać.
No, można powiedzieć.
Jak się na sam środek. A popryskam trochę tego.
Tak, tu trzeba.
Pa jak ja pryskam. Pa jak ja pryskałem. Ej, patrz jak ja pryskałem.
No dobra, zaraz.
Pa. Widzisz? Nie rozkładałem, tylko tak.
Lol. Lol, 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 lol. Ło! Ej, bo ja zaraz się cały pobrudzę!
No, rolnik to rolnik. <laughs> O lol, ale ci widać. Czekaj. Czekaj, włączę cztery na P.
I weź zapal światła, jakbyś mógł. Bo ja nic nie widzę. Poczekaj. O, udało się, chyba.
Nie. Ciągnij. Ale odczepiłeś.
No fuck.
Próbuję jechać. Ale nie da rady.
Moment. Się.
Czekaj, otworzę sobie szybę jedną.
A się porobiło. Moment, ja muszę...
Bo tu jest zboże. Ja to muszę potem wieźć do młyna.
Muszę jeszcze raz wyjechać.
Bo w młynie jeszcze ani razu nie. A, wjedź na Zenka pole, przecież to nie nasze. Zenkowi zgnieciesz trochę. Pamiętasz, on nas pogonił psem. Pamiętasz, on nam... On nas nie wpuścił na swoje pole. Choć nie było nic tam...
Mm.
<laughs> O lol.
Równaj.
Właśnie to chcę zrobić.
Spróbuję jechać. Nie da rady.
Oh, fuck. Powoli. O!
Musi mnie zaczepić.
O, wyjechałeś. Chyba.
Nie da rady jeszcze. Musi mnie...
O, teraz będzie chyba nawet lepiej.
Światła już też zgaszę.
No, to ja już jadę koło.
Ty prawie się utopiłeś, a jakby tu wjechała trzydziestka bez kabiny? O lol, to by cała się utopiła.
No.
To by było fajnie. Wyciąganie nie...
A co tam, Zenka, pole, to to. Ile tam minut?
Mm, pięćdziesiąt.
O lol.
<laughs> Żartuję. Sześć. E, to będzie taki dłuższy odcinek chyba. Prawdę mówię.
Nie opuszczaj! <laughs> Nad głową mam widły, no.
<laughs> Fajnie. Bum.
Noż. Kurde. Nie odjeżdżaj!
No, ty mnie popchnąłeś.
No fuck. O, wyjechałeś.
No, spróbuję, czy dam radę. O, fuck. Opuściłem to, to Mikoła ugrzęzł do końca. O, dziewiątka. Eee, wyjadę, wyjadę, wyjadę.
Nie udało się.
No nie, kołówka ugrzęzła.
<laughs> Fuck. Pokaż.
Eee, nie, nie, dawaj, podepnij.
Ja pokażę ludziom. To spróbuj ty podpiąć.
Poczekaj, nic nie rób.
Jak widzicie, utknęliśmy.
O, takie tu są błota. I case nam się przy okazji pobrudził.
Już otworzyłem drzwi.
No to jak je, pojedziesz do tyłu, to ci błoto naleci. Poczekaj.
No. Nie, no jeszcze nie, jeszcze jest tak mocno. Ej! Poczekaj, sprawdzę, czy podpiąłeś. Nie.
Wiem. Podnieś tura.
O fuck!
Ej, drzwi.
Zamykam je. O fuck, teraz ty nie wyjedziesz.
No ciebie nie da się podpiąć.
No właśnie.
Jedź do... Spróbuj do tyłu jechać.
Ej, podpiąłeś chyba. Jedź do przodu.
Nie, inaczej to spróbujemy. Stój tam.
Tu stąd wyjadę, ale dalej już...
Nie pojadę.
Inaczej spróbujemy, bo tą dziewiątką to jednak się źle robi. Bo to trzeba dobrze podjechać. O, aj.
No.
Ups. <laughs>
<laughs> Ej no.
Ej, szybę se zamknij.
Ej, fuck.
E, błota naleciało na kołówkę, to zboże pójdzie na obornik. Albo do skupu, bo obleje.
Ej no.
Stój! Stój, nie jedź!
No ja nie jadę.
Czekaj, patrzę coś.
Dobra.
Tego się nie da zrobić.
Jak tu wyjechać? Odcinek to nie będzie prasowanie. <laughs> Wow!
A wyjedziesz?
Poczekaj. Chyba. Muszę tylko, o ile się uda zawrócić.
No i utknąłeś znowu.
<laughs> Nie, nie, poczekaj. Utknąłem.
No ale to już lepiej będzie.
No, o wiele lepiej.
Przydałby nam się sztywny hol, taki jak Cycerus.
No, taki by był najlepszy. Bo wtedy...
Bo by się lepiej cofało. Nie trzeba kom... O, panie, ile błota jest na kołówce.
O Boże. Case do mycia. Co, otworzę te drzwi, żeby widzieć.
Choć karchera nie mamy. A pojedzie się do mechanika.
Poczekaj, może się uda. A!
Stój, nic nie kombinuj. Bo jeszcze bardziej i będę musiał wjeżdżać tam. A ja nie chcę pobrudzić nowych felek.
Moich nowych felk. Jedź na pole, Zenka, to tam będziesz się męczyć.
No, nie chcę wjechać na naszą łąkę. Małą. Pół jest Zenka też. O dziewięćdziesiąt litrów masz. Będziesz musiał tankować. Mam pomysł. Nic nie rób.
O fuck!
No nie! Hamulców nie ma w tym. Do przodu, do przodu.
Ja nie mogę.
Możesz podpiąć?
Mm-mm.
Ach.
<laughs> O!
Ją.
Jedź! Jedź! Ej no!
Czemu odpiąłeś?
Ja nie odpiąłem! Jest, udało się. Ciągnij! Ej no, poczekaj no! Wow!
Na wesoło.
<laughs> Dobra.
Przyjechaliśmy. Dobra. Jedź, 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 jedź!
Po polu Zenka.
Muszę cię zawieźć na farmę, tak. Bo potem mi się tym nie będzie chciało wracać. Na farmę jedziemy.
Jedziesz tam? No ej!
No co?
Czemu odpiąłeś?
No bo ja chcę...
Jedź na farmę.
Ale po co?
No, wysypać. Pokażę, jak się wysypuje. A ja jadę tym twoim odstawić łańcuch.
No, a...
Ale zwrotny jest.
Jak widzicie, udało się wyciągnąć.
Ups, beczkę w powietrzu zrobiłem. Ile minut? dwanaście. Ale kit, zrobimy dłuższe.
Połowę to było wyciąganie.
dwanaście minut.
No, o fuck. Dobra, jadę przez pole. Nie chcę mi się znowu jechać naokoło. No bo tu przez ten pojechałem dalej, ale zawróciłem już. Dobra, trzeba obniżyć tur. Ło.
O, jaki wysyp. Jezu, gdzie jestem? Ci pokażę.
Jak widzicie, tak się wysypuje tu po prawej stronie, jak, jak widzicie.
W komentarzach, czy na koniec serii za dwadzieścia odcinków, jak będzie, chcecie dwudziesty pierwszy odcinek z paczką mod i na dodatek z... no nie paczką, no paczką. Na dodatek, czy chcecie zwiedzanie mapy całej.
No, na pewno będziemy robić zwiedzanie.
Odstaw case'a, ja już jadę twoim na pole.
I to okej. Ja tu na razie case'a zaparkowałem. Ty czekaj! Mi się nie chce biec!
<laughs> Biegnij, piesku, biegnij.
No czekaj.
Ej, czekaj, to ja wezmę przyczepę przy okazji. A ty bierz widły, weź widły.
Daj się... A dobra, tepłem się do...
Weź widły. Wiesz, gdzie są?
No, wiem.
Bo ja nie wiem.
<laughs> Oj, oj. Jak mi się przypomina, to gdzieś w tych tamtych okolicach.
Nie, gdzieś są koło, gdzieś krów gdzieś są.
Matka się tam zamiast.
Ale przebiegniesz się, nic się nie stanie.
Opa. Ej!
Przyczepa uderzyła.
Lol.
No teraz nie.
<laughs>
Panie! Ja nie wyjadę.
Tepnij ją. No kurde, nie wyjdę.
A ja nie wyjadę.
<laughs> Ja nie mogę. Obydwoje mamy problem.
Ty nie wiem gdzie widły, a ja nie wyjadę. To jest, to jest to pranie twojej żony.
Twojej dziewczyny!
Twojej żony ja nie mam baby. A tylko, że nie wiem gdzie jest przyczepa jego. Nie wiem gdzie jest przyczepa, panie.
Lol. A sobie...
Chyba pojedziemy nowy zakup. Przyczepa.
Tepnij ją.
No tylko y, powiedz mi panie, gdzie ona jest po pierwsze.
Co?
Tam. Nic panie Janie. Ty tam leci widłami już?
Już jest.
Możesz przyjechać moim ciągnikiem.
Ja już jestem.
Możesz przyjechać moim ciągnikiem na farmę. Ja tam swoim jeszcze dojadę za ten czas, co?
No okej.
No, ile minut? szesnaście.
Okay. No.
Pojechałem przyczepę na dodatek.
No fuck! Myślałem, że to nie się da przyjechać. <laughs> Zaraz będzie następne wyciąganie.
Ja, za chwilę to będzie... Za chwilę to będzie znowu panie. To jest na wesoło, to jest teraz let's play.
No.
Pierwszy let's play, taki mieszankę robimy. Co my sialiśmy? Mieszankę?
Nie, L S na wesoło. L S na wesoło.
Albo luźna gierka. Teraz, teraz mamy taką luźną gierkę. Odstaw oprys opryski. To na tą przyczepę to kostek to zbytnio nam spadną jak pojedziemy. O, czemu przez pole jedziesz?
Aj tam, aj tam. Ło, jak mnie rzuca.
Co?
Jak mnie rzuca!
No, tylko żeby cię nie pogonił owczarek niemiecki.
No, nie bój się, tu mój.
<laughs> Przecież ty mieszkasz na farmie.
Nie no, żartuję. Ty no! Poczekaj.
To jest twojej żony.
No. Który mnie gryzie zawsze.
No, to jest twojej babci.
Nie, Maryli.
Nie!
<laughs> Ani?
Nie!
A jakiej?
Żadnej!
A, Zdzisławy.
Nie!
Henki.
Nie.
Helenki.
Nie.
Beaty.
Nie.
Kasi.
Nie.
To kogo?
Nikogo.
A, Juzi.
Nie! Jezu! Ty coraz gorsze imiona wymyślasz.
<laughs> Yy, tej Samsungowej.
No może być.
Nie, Ewy.
Nie!
A ty nie wyłączyłeś w prasie kierunkowskazu.
Jak? Ja w ogóle go nie włączałem.
Ty co był w prasie kierunkowskaz. Dobra, to ja już prasuję. No, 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 no. Ale dużo tu, tu nie będzie, panie. To tym, a przyjechałeś tym moim?
Nie.
A miałeś przyjechać?
O fuck. Już jadę.
To masz robotę.
Panie. No.
No, dziewiętnaście.
Oj, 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 będzie dwudziestominutowy odcinek, albo i więcej.
trzydzieści.
No, plus intro, ile to będzie się wrzucać, matko boska.
Dwie godziny.
Ile? Skąd wiesz?
To może te, to może teraz i będzie jeszcze jeden odcinek z tego. To my się będziemy żegnać i będzie jeszcze jeden.
Nie, wiesz jak zrobimy?
No jak?
Ja pokażę, daj mi ciągnik, ja pokażę tylko jak prasujemy. I zrobimy, sprasujemy poza odcinkiem, jak to zawsze robimy i będziemy zbierać. Yy, koksu będzie podjeżdż-, przyjeździł, ja będę zbierał.
Dobra, to ja... No.
No to podjedź tu do mnie.
Mamy trzy cztery odcinki do wrzucenia. Czemu wjechałeś w widły?
Nie. A, nie wiem czy wjechałem, czy nie.
Złamałeś widły. Będzie...
Daj. Jedziemy.
A ja pierwszą kostkę załaduję. I pierwszą kostkę załaduję. Czy nie? My to dzisiaj już nakręciliśmy? O lol, to wiesz ile my się najeździmy?
Oj, oj, oj. O jaki lag. O jaki lag. Oj, oj, oj. My to poza odcinkiem sprasujemy i na odcinku już będziemy normalnie ten ładować. Bo odcinek będzie być może będzie mocno za długi.
A komuś się to będzie chciało wrzucać?
No a po drugie mamy jeszcze dwa filmy do wrzucenia, no to wierzcie.
My się żegnamy.
No zaraz, poczekaj, jeszcze raz wrzucę. Pokażę ten, jak będziemy to wrzucać. Chociaż, że to będzie na odcinku. Ale pokażę. Żeby było.
No, no to my będziemy wozić, wiesz jak?
Jak? Daj widły.
Nie mam.
Daj.
Nie mam. A co ja robię? Co ja robię? Bierz je szybko. Ale to trudno będzie.
Ale nie, ja nie chciałem tak. Weź zamknij te burty.
Ale to tak, to mniej się pomieści. Mniej się pomieści przecież.
Ale to będzie taka górka rosła.
I potem to, no to, ale je... Nie patrz co robi. No zwróciłeś jedno.
Lol.
Co ty robisz, panie?
Dobra, no to...
Dobra.
Tak. No to na, w tym odcinku to tyle.
No niestety.
No. To cześć.
Jeśli się podobał, subskrybujcie i...
<laughs> No dobra, to cześć.